Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy Jezus przeprawił się z powrotem łodzią na drugi brzeg jeziora Genezaret, zebrał się wielki tłum wokół niego, a on był jeszcze nad jeziorem. Wtedy przyszedł jeden z przełożonych synagogi imieniem Jair. Gdy go ujrzał, upadł mu do nóg i prosił usilnie: moja córeczka dogorywa, przyjdź i połóż na nią ręce, aby ocalała i żyła. Poszedł więc z nim, a wielki tłum szedł za nim i zewsząd na niego napierał. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Usłyszała o Jezusie, więc wyszła z tyłu między tłum i dotknęła się Jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła Jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a ty pytasz, kto mnie dotknął? On jednak rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Wtedy kobieta podeszła, zalękniona i drżąca, gdyż wiedziała, co się z nią stało. Padła przed nim i wyznała mu całą prawdę. On zaś rzekł do niej, córko, twoja wiara cię ocaliła. Idź w pokoju i bądź wolna od swej dolegliwości. Gdy on jeszcze mówił, przyszli ludzie od przełożonego synagogi i donieśli, twoja córka umarła, czemu jeszcze trudzisz nauczyciela? Lecz Jezus, słysząc, co mówiono, rzekł do przełożonego synagogi, nie bój się, wierz tylko. I nie pozwolił nikomu iść z sobą, z wyjątkiem Piotra, Jakuba i Jana, brata Jakubowego. Tak przyszli do domu przełożonego synagogi. Widząc zamieszanie płaczących i głośno zawodzących, wszedł i rzekł do nich, czemu podnosicie wrzawę i płaczecie? Dziecko nie umarło, tylko śpi. I wyśmiewali go.
Lecz on odsunął wszystkich, wziął z sobą tylko ojca i matkę dziecka oraz tych, którzy z nim byli, i wszedł tam, gdzie dziecko leżało. Ująwszy dziewczynkę za rękę, rzekł do niej: Talita kum, to znaczy dziewczynko, mówię ci, wstań. Dziewczynka natychmiast wstała i chodziła, miała bowiem 12 lat. I osłupieli wprost ze zdumienia. Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział, i polecił, aby jej dano jeść. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przykazał im też z naciskiem, żeby nikt o tym się nie dowiedział. O czym się miano nie dowiedzieć? Bo przypuszczam, że w przeciągu godziny całe miasteczko huczało o tym, że dziewczynka umarła, a nagle wstała na nogi i normalnie funkcjonowała. O czym więc miano się nie dowiedzieć? O bardzo osobistym doświadczeniu rodziców tego dziecka i o wprowadzeniu w wiarę, że i w tę zasadniczą prawdę, że to w Bogu jest życie, że Bóg jest Bogiem życia. To jest coś, co dzisiaj nas powinno prowadzić przez cały dzień, nie tylko jakaś tam perspektywa zagrożenia życia, ale przede wszystkim, że w nim jest pełnia życia i siła życia. I my, którzy doświadczamy różnego rodzaju ograniczeń i kombinujemy za wszelką cenę, żeby trochę po swojemu to w nas funkcjonowało, musimy wrócić do tej zasadniczej prawdy, że pełnia życia jest w nim i dla nas, i dla tych, którzy mają problemy, którzy w środku nie mają życia. Zobaczcie, dwie takie sytuacje, które łączą te dwa przypadki tej kobiety cierpiącej na krwotok, która od 12 lat cierpiała na krwotok, i tej 12-letniej dziewczynki. Coś, co łączy, to jest rzeczywistość wiary, bo i w jednym, i w drugim przypadku Jezus mówi o wierze. Do tej kobiety uzdrowionej mówi: twoja wiara cię uzdrowiła, a do Jaira mówi: nie bój się, wierz tylko. Wierz tylko.
Tylko wierzyć. Nie? Czyli co robić w takiej sytuacji? Przede wszystkim patrzeć w rzeczywistość Pana Boga, bo my mamy taką tendencję, że jak ta kobieta chora, wydajemy wszystko na różne sposoby. Tutaj ewangelista mówi, że wydała cały majątek na lekarzy, nic jej nie pomagało. My też kombinujemy na różne sposoby. To znaczy ja nie mówię, żeby nie chodzić do lekarza. Nie, ja nie mówię, żeby nie korzystać z pomocy innych. Ale tu chodzi o coś innego. Tu chodzi o to, że my w swoim życiu <clears throat> przeróżne sytuacje życia kombinujemy na swój sposób. A pełnia życia jest w Bogu. Nie? I często, tak jak tu widzimy u Jaira, sugerujemy się tym, co mówią inni, że nie trudź nauczyciela, twoja córka umarła. A życie jest w Jezusie, nie? I to życie idzie do ciebie. Nie sugeruj się tym, że ktoś powie, że to już jest stracone, że to już się nie da nic zrobić. Chociaż po ludzku może wyglądać w różnych sytuacjach, że sprawa jest przesądzona. Nie są sprawy przesądzone. Do momentu sądu nie są sprawy przesądzone. I ostatni taki jakby odcień tego dzisiejszego słowa. Jeśli masz problem z tym, że Bóg jest życiem, Bóg jest emanacją, dynamiką życia, że Bóg jest miłością, to popatrz w to pierwsze czytanie. Ono już się wczoraj tak zaczęło między Dawidem a Absalomem, jak to Dawid, którego syn powstaje przeciwko niemu i chce go obalić z tronu, Dawid nie stacza z nim walki. Dawid ucieka z Jerozolimy. Bo są takie sytuacje trudne, gdzie miłość nie pozwala na walkę. I wiemy, jak to jest, to cierpienie ze strony bliskich, zadane przez różne bliskie osoby, które nas wycofuje z walki. Że nie wejdę w to. Nie? I to jest taki obraz tego, co dzisiaj ten Dawid mówi w tym takim błaganiu: Absalomie, synu mój, ja bym umarł za ciebie. To jest właśnie opis miłości Pana Boga. Bóg mówi, ja bym umarł za ciebie. Bóg płacze nad człowiekiem i mówi, co bym dał, żebym mógł umrzeć za ciebie, żebyś ty żył. I to się dokonuje w Jezusie. Bóg umiera za ciebie. Mówiąc: Absalomie, który podniosłeś na mnie rękę, Absalomie, synu mój, mój synu, umieram za ciebie.
W Twoją śmierć. Bóg jest pełnią życia, a tę pełnię życia poznajemy przez Jego miłość. Przez wydarzenie Jego miłości. I do tego dzisiaj wracajmy, bracia i siostry, przez cały dzień. Do tej niesamowitej miłości Pana Boga. Amen.
Panie Bogu zapłać.